Ja to byłem z polskiego słaby, to mi jest to ciężko słowami wyrazić, ale dzień był boski.
No była i łopatologia, i ostre podjazdy w piachu. My jesteśmy zaskoczeni, jak ta maszyna daje radę. No, czteronapędówki pokopane. Gdzieś tam bokiem.
Przeskoczyliśmy wydmę pod górę, gdzie pokopały się o niebo mocniejsze auta czteronapędowe.
Ogólnie dzień trudny. Myślę, że zdecydowanie jeden z takich, które dają się we znaki.
Było w nim wszystko, rzeczywiście, wszystkie możliwe rodzaje przeszkód, łącznie z kamieniami, wydmy. Nie za dużo może piasku, ale trochę było. Było jeżdżenie wzdłuż wadenów w dość głębokim piachu. Auto się w ogóle nie przegrzewa. Chłodnica NRF-u działa, nie ma żadnych problemów.
Także ogólnie bardzo zadowoleni, ale też bardzo zmęczeni.
Na razie to euforia, myślę, że troszkę opodnie za moment. Trzeba się będzie uspokoić, przygotować, pojechać następny dzień.
Ja muszę prysznic zaliczyć, długi, chmielatkę wypić i odpocząć.
Pierwszy etap Dakaru był zupełnie inny niż zapowiadał organizator. Miał być szybki, rozgrzewający, jeśli chodzi o nawigację, a był naprawdę skomplikowany, kręty, techniczny, z właśnie bardzo trudną nawigacją, więc no, nie wiem, dlaczego tak bagatelizowali wczoraj organizatorzy. Ogólnie na początku jechało mi się naprawdę dobrze, ale później trasa robiła się coraz bardziej ryzykowna. Był to tylko pierwszy dzień, troszkę odpuściłem i dojechałem bezpiecznie do mety z paroma przygodami, jeśli chodzi o nawigację i widoczność, ale jest to tylko pierwszy dzień, dużo rajdu przed nami, a jutro ruszamy na Chrono 48, które na pewno będzie dużym wyzwaniem.
No i jesteśmy po pierwszym etapie. No dosyć długi, dosyć ciężki. Taki pierwszy strzał, bardzo mocny. Trochę mówię, no ja jednak z tym kurzeniem miałem obawy bardzo duże i no troszeczkę zwolniłem, ale no dzisiaj pomogłem chłopakowi, bo wywrócił się, połamał nos. Wyzywaliśmy helikopter, także no trochę się przysłużyłem. Pomyślałem sobie o sobie, że też może być taka sytuacja, człowiek zawsze może pomóc, machał, bo nie mógł nawet motocykla podnieść, także znieśliśmy na bok, zawołaliśmy helikopter, no mówię, no trzeba czasami pomóc. Ja jestem na mecie, cieszę się bardzo. Następny etap.
Pierwszy odcinek rajdu za nami, 413 km. No, miało być, powiedział organizator, że dzisiaj będzie troszkę łatwiej, ale w ogóle nie było. Już na 28 km spadła nam opona z felgi, więc musieliśmy się zatrzymać na wymianę koła. Chwilę później wyprzedzał nas Carlos Sainz. Także nie, no nawigacyjnie było dobrze, jestem zadowolony z tego, co się działo na odcinku. Na 100 km znowu złapaliśmy kapcia, więc druga wymiana. Te wymiany szły nam sprawnie, więc bardzo szybko to robiliśmy. Problem był taki, że na kilometrze 150 przestał działać Sentinel, przestał działać tablet, także miałem duży problem z nawigacją, ale szybko odpaliłem zapasowy tablet. Niestety w zapasowym nie ma Sentinela, więc był duży problem z wyprzedzaniem motorów i to było bardzo niebezpieczne. Jechaliśmy wiele razy w dużym kurzu i naprawdę z duszą na ramieniu wyprzedzaliśmy te motory, ale ogólnie jestem zadowolony z nawigacji. Była trudna, organizator powiedział, że będzie łatwa, była trudna, poradziliśmy sobie bez problemu. Samochód sprawował się dobrze, Ben sprawował się dobrze, także myślę, że można być zadowolonym. Szkoda tych dwóch kapci, szczególnie tego pierwszego, bo była dziwna jakby taka eksplozja, było słychać po prostu wybuch i nagle auto zaczęło jechać bokiem, więc wymieniliśmy koło.
No dzisiaj pierwszy dzień Dakaru, długi odcinek, 400 km. Dużo piaszczystych pól, głównie piaszczyste w koleinie, przeplatane kamieniami, przejazdami. No co, piękne, piękne widoki, super temperatura, a więc oby każdy dzień był taki jak dzisiaj. Z małymi przygodami nawigacyjnymi, jeden kapeć. No jesteśmy na mecie, jesteśmy zadowoleni. Jutro następny dzień.
Dzisiaj dostaliśmy tak w kość, że się zastanawiam, gdzie jest samolot najbliższy do domu. Mieliśmy wszystko na początku <clears throat> OS-u, mieliśmy, przestała działać turbina, więc jechaliśmy 70, 80, 50 na godzinę cały dzisiejszy dzień. Jak piasek nasz kanam czuł, no to do 40 zwalniał. Gdzieś z górki pod Twardym, <clears throat> jak była bardzo długa prosta, to 100 na godzinę osiągaliśmy. Mieliśmy, koło nam bokiem stanęło, bo się rozkręcił cały wahacz dolny, więc <clears throat> musieliśmy go podnieść do góry i zrobić geometrię i pokontrować to wszystko. Później jakoś już się wczuliśmy w ten samochód, jechaliśmy sobie swoim tempem, nawet parę aut wyprzedziliśmy, bo na tych trudnych technicznych trasach było <coughs> tak, że po prostu jechaliśmy swoim tempem, tym 50-60 i to wystarczało, żeby powyprzedzać kogoś. Później na neutralizacji po tankowaniu spotkaliśmy Piotra z Jackiem i walczyliśmy tam bardzo długo z wymianą półosi.
A później po ciemku, bez okularów, bo zapomniałem wziąć okularów przeźroczystych. Jechaliśmy w takim kurzu, wyprzedzaliśmy ciężarówki, które holowały i South Racing i parę innych, więc w totalnym kurzu, jak dojeżdżaliśmy do takiej ciężarówki, to była ściana po prostu niewidoczna w tym kurzu, w tych światłach. Większość nie zjeżdżała, w ogóle się nie przejmowała, więc musieliśmy znowu złapać dystans, żeby cokolwiek widzieć. Dwa razy się zaplątaliśmy, bo jeszcze burza piaskowa była <clears throat> w międzyczasie, więc ślady zatarła i <clears throat> kurz był taki, że parę razy się pomyliliśmy, za późno skręciliśmy, nie mogliśmy trafić, więc musieliśmy wracać do poprzedniego waypointu. Jak zwróciliśmy, no to już wtedy z większą uwagą jechaliśmy. No, na szczęście jesteśmy na mecie, wykończeni, ale szczęśliwi, że dojechaliśmy. Wiele załóg po drodze mijaliśmy, które miały problemy, więc to był ciężki bardzo dzień. Mam nadzieję, że moc odzyskamy jutro i nie będzie większych problemów, żeby dojechać o normalnej porze do tego, bo jutro mamy 48 godzin na trasie, więc musimy odzyskać siły, bo to pierwszy dzień poważnego ścigania, a już jesteśmy ledwo żywi. Pozdrawiam, kibicujcie nam, bo jest nam dużo szczęścia potrzeba. Teraz będziemy z końca jechać, więc musimy atakować, żeby się przebić do środka stawki, żeby nie jeździć po nocy, bo to jest katastrofa. Dziękuję i pozdrowienia dla mojej żony ukochanej.
No, dużo przygód dzisiaj mieliśmy z Piotrkiem, zaliczyliśmy ten odcinek no, w nocy, ale wszystkie waypointy, wszystko przejechane. No 270 km jechaliśmy dobrze, fajne mieliśmy tempo. No i później się zaczęło na neutralizacji, bo półoś nam strzeliła. Próbowaliśmy wymienić tą półoś, przyjechali bracia nasi, <laughs> Piotrek Łukasz z Michałem. Próbowali nam pomóc, no ale się okazało, że półoś nie chciała wejść. No i tam powalczyliśmy trochę. Później zrobiliśmy tak, żeby jechać na cztery koła, na trzy koła napęd. Trzeba było od razu taką decyzję podjąć. No i co? No i później jechaliśmy w nocy, no to w nocy jest ciężka jazda. No cieszymy się, że jesteśmy na mecie, pojazdy zreperujemy. Pochwalić Piotra, mojego Kierowcę. On dawno nie startował na Dakarze, ale naprawdę fajne tempo ma. Jakbyśmy pojechali tak ten odcinek jak na początku, to byśmy nawet mieli dobry czas. Ale to jest Dakar, jesteśmy na mecie. Naszym celem w ogóle jest dojechanie do mety. Najlepiej, żebyśmy nie złapali żadnej kary. Na dzień dzisiejszy nie mamy kary, także jest nieźle.
No co, no tak jak widać, strasznie dużo kurzu. Przez pierwsze 150 km praktycznie cały czas walczyliśmy z wyprzedzaniem wolniejszych załóg, ale szło nam to dosyć dobrze. Potem mieliśmy no, błąd nawigacyjny, ale wiemy, że bardzo dużo załóg tam się zgubiło. Myślę, że w tamtym miejscu wyprzedziliśmy z 15 załóg.
A więcej.
Albo i więcej, bo naprawdę praktycznie to wyglądało jak parking.
Więcej, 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 więcej. Z tymi, co stały jeszcze rozwalone, to spokojnie z 20, może nawet więcej, więcej.
Ale ja mówię tylko w tamtym miejscu.
A, w tamtym miejscu, dobra.
To wyglądało jak parking pod Lidlem, naprawdę.
<laughs>
No tyle samochodów się zjechało, że promocja była.
Tyle, że był taki kurz, że nikt nie wiedział, o co chodzi, w którą stronę jeździ.
Tak. My po prostu stwierdziliśmy, że rzucamy wszystko, wracamy do swojego miejsca, wróciliśmy, znaleźliśmy się, pojechaliśmy, było dobrze, ale strasznie zniszczona trasa, strasznie dużo kurzu i strasznie dużo kamieni.
Tak.
Bardzo uważaliśmy na koła i dlatego przejechaliśmy to na czysto.
Znaczy powiem tak, wczorajszy prolog, pojechaliśmy wolno, na bezpiecznie i tak dalej i startowaliśmy niestety przez to późno. I to, co musieliśmy wyprzedzać na początku dzisiaj, mówię to nie wiem, kilkanaście, czy tam powiedzmy 20 aut, to strasznie się jechało, muszę powiedzieć. Jeśli organizator przewiduje, że kolejne odcinki będą tylko trudniejsze, to ja nie wiem, gdzie ta skala, bo my jesteśmy w skali od 1 do 10, dzisiaj to było spokojnie 8, można powiedzieć, nie? Jeśli chodzi o skalę trudności, bo nie było dune. Ale jechanie kilkuset kilometrów w feszfeszu, w kurzu non-stop, to jest masakra. A przez to, że startowaliśmy późno, ostatnie 50 kilometrów, czy może więcej, już po ciemku robiliśmy.
Więcej, więcej, nie, jakieś takie 80 kilometrów zrobiliśmy po ciemku, ale pilnowaliśmy się, tak, pilnowaliśmy kapów, wszystkiego i pojechaliśmy już wtedy na czysto, wszystko było już dobrze.
No. Ale jechało się szybko dość.
Także co, no Dakar się dopiero dzisiaj zaczął, mnóstwo zniszczonych samochodów, to po prostu no dzisiaj to był jakiś pogrom, także zaczyna się powoli odsiew, dlatego nasze założenie: spokój, spokój, spokój i chcemy się cieszyć każdym kilometrem.
Ja już wczoraj słyszałem, że tutaj jest taka plotka krąży, że do rest day'a, czyli do połowy ma być połowa aut, bo organizator <laughs> nie ma tyle możliwości później. I patrząc na to, co dzisiaj było i patrząc na to, co jutro będzie chrono, czyli jedziemy w 2 dni, nie wiedząc gdzie śpimy, 1000 kilometrów, OS-u. I patrząc na te warunki, które tutaj są w górach, no naprawdę zapowiada się grubo, delikatnie mówiąc. Nie? Naprawdę grubo. Gruby rajd. Myślę, że ten pierwszy OS dzisiaj na tym Dakarze był o wiele trudniejszy niż rok temu. No.
Tak, na pewno.
O, petarda, nie, no.
Nie, no jest rewelacyjnie, no nic, zero uszkodzeń, zero jakichś takich rzeczy, naprawdę przejechane.
No my nie po to jedziemy, żeby zniszczyć to auto.
Tak, przed nami jeszcze dużo kilometrów, więc zachowujemy spokój.
Nie? Aczkolwiek nie zawsze wychodziło i naraz w drzewo, lusterka nie ma.
Ale to tylko lusterko.
Tylko szkło dostałem po prostu w kask, nie? Tak się jak walnęło drzewo, jak to poszło, po prostu dostałem tutaj. Przodem też parę razy walnąłem oczywiście, no nie jestem w stanie ustrzec się błędów, no ale no w kurzu nic nie widać i po prostu nagle jedziemy, wyskakuje kamień albo drzewo a raz wyskoczyło nawet auto, które zaparkowało sobie za zakrętem. I musieliśmy, <laughs> ja się żartowałem, że no po prostu to mam refleks, <laughs> bo myśmy zaparkowali różowemu Kanamowi z tyłu.
Tak.
No w dupie, no.
Tak. Pozdrawiamy kibiców Motowizji, trzymajcie kciuki, dla nas jest to bardzo ważne, nie jedziemy tylko dla siebie, jedziemy też dla was.
Pozdrawiamy, trzymajcie.
Trzymajcie kciuki, będzie ciężko.
Dzień dobry. No to pierwszy dzień Dakaru za nami, pierwszy prawdziwy dzień Dakaru za nami. Jesteśmy na mecie, także jesteśmy z tego bardzo szczęśliwi. 412 km no nie było dla nas najłatwiejsze, szczególnie że Hasan po raz pierwszy jedzie w Dakarze. Także no wiele rzeczy, myślę, na trasie go zaskoczyło, jak to może wyglądać. Dużo małych pojedynków z samochodami, które chcą się wyprzedzać. Duże skały, chociaż jeszcze nie takie największe, myślę, że dużo większe nas czekają. Dużo kurzu, dużo jazdy w wadi. No i nie najłatwiejsza nawigacja, szczególnie, że 2 godziny musieliśmy pojechać po ciemku. Także nawigacja w nocy to jest zupełnie inny wymiar przemieszczania się po pustyni. No ale cóż, no nam pozostaje nic innego jak szybko przygotować samochód i nas do jutrzejszego chrono. No to jak pamiętam z zeszłego roku jest dość duże wyzwanie. Chociaż logistycznie może to dla nas nieść korzyści w postaci mniejszej ilości jazdy w nocy, wbrew pozorom. No ale zobaczymy. No mamy nadzieję, że wszystko ułoży się dobrze. Jutrzejszy dzień i jutrzejszy i następny dzień będzie dla nas pozytywny. No a myślę, że no na pewno jutro się nie usłyszymy. Mam nadzieję, że pojutrze tutaj z Biszy będziemy mogli zrelacjonować, jak nam poszło.
Cześć wszystkim, jesteśmy po odcinku. Dzisiaj poszło dosyć dobrze, drugie miejsce. Mieliśmy dwa razy problemy z nawigacją, ale dosyć dobrze nam poszło. Jedynie przy końcu zabłądziliśmy chwilę, no trochę straciliśmy, inaczej bylibyśmy pierwsi. No ale to jest Dakar, niestety, no musimy walczyć dalej. Ale idzie dobrze, jutro będzie maraton 48 godzin, także musimy bardziej dociskać i próbować właśnie nic nie tracić. Ale wydaje mi się, że jakoś to pójdzie. Mamy tempo dosyć dobre i nie ryzykujemy za dużo, także no zobaczymy. No, Dakar dopiero się zaczyna i myślę, że będzie codziennie to lepiej. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.
Jest noc, a my właśnie wjechaliśmy na biwak. Ostatnie metry dopiero złapała nas noc, także bardzo dużo szczęścia. Mało straciliśmy przez to, że przyjechaliśmy tak późno. Bardzo, bardzo się cieszę, że jesteśmy na tym biwaku, bo nie zapowiadało się to zbyt dobrze. Choć początek był świetny, bo do 200 kilometra darliśmy no naprawdę jak Janda po szczepionkę. Nie było przed nami nikogo, nie było kurzu. Cisnęliśmy bardzo szybko, wiedziałem, że jest dobry wynik. Byliśmy w połowie odcinka, kiedy naraz złapaliśmy dwa kapcie, lewy przód, prawy tył, więc jak się domyślacie, jest przy tym mnóstwo pracy, ale dość szybko się uporaliśmy, bo myślę, że w 20 minut. Mieliśmy też dużo szczęścia z nawigacją, bo wydaje mi się, że był błąd w roadbooku i jak już traciłem pewność, czy dobrze jedziemy, zobaczyłem innych zawodników, którzy pokazali nam właśnie, gdzie trzeba jechać. Dodatkowo wisiał tam helikopter. Myślę, że chciał nam pokazać, że właśnie tamtędy trzeba pojechać, więc tam nic nie straciliśmy. W jednym miejscu straciliśmy nawigacyjnie, bo utknęliśmy za ciężarówką, która nie chciała nas przepuścić. Był ogromny kurz, ona przejechała skręt w lewo, my automatycznie za nią, zanim się zorientowaliśmy, no minęło kilkaset metrów, może kilometr. Nawróciliśmy, udało się przynajmniej wyprzedzić wtedy parę samochodów, bo dużo aut pojechało też tam prosto, więc to szczęśliwie. No i później 200 kilometrów do mety bez żadnego koła zapasowego, więc tak na paluszkach z duszą na ramieniu delikatnie przy wszystkich kamieniach, ale z drugiej strony wiedzieliśmy, że zajdzie słońce, więc musieliśmy się spieszyć. No i wyobraźcie sobie, na 5 kilometrów przed metą kolejny trzeci kapeć, prawy tył, już nie mieliśmy na zapas. Mira odkręcił full powietrze, żeby szło w tamto koło i tak dojechaliśmy do mety. No jesteśmy na mecie, nie wiem, które miejsce, słyszałem, że 12, ale nie chcę mi się wierzyć, że aż tak dobrze. Myślę, że będą konsekwencje tego naszego dzisiaj wydarzenia na Chrono 48. Za 2 dni będziemy znowu mieli efekt domino i późno skończymy, ale to nieważne, cały rajd przed nami. Jesteśmy na mecie, jesteśmy zadowoleni. Auto pięknie pracowało na nierównościach. 11 rajgerów pilnuje, żebyśmy mieli komfortowo, plus klimatyzacja, było bardzo fajnie. No, także kontynuujemy, lecimy dalej. Bardzo dziękuję za mnóstwo fajnych komentarzy po ostatnim nagraniu. Pozdrowienia, trzymajcie się, pa pa.